W sobotę Galeria BWA i Fundacja Salony zaprosiła do Parku Tysiąclecia na otwarcie letniego pawilonu. Było sympatycznie, miło i przede wszystkim słodko.
Od 2 tygodni tematem numer 1 nie tylko w naszym regionie są śmieci, a dokładnie ich zagospodarowanie. Napływają do nas setki, tysiące listów z pytaniami. W poniedziałek staraliśmy się na nie wszystkie odpowiedzieć.
Sławomir Kopeć sam wytropił i złapał osoby, które okradły mu mieszkanie. Wskazał je policji. Sam też odnalazł część skradzionego sprzętu. A jest tego sporo, bo straty oszacowano na około 30 tysięcy złotych. W środę ogólnopolskie media obiegła informacja o śmierci dwojga woodstockowiczów, którzy we wtorek późnym wieczorem zginęli pod kołami samochodu. Do tragedii doszło w niemieckim Seelow, miasteczku oddalonym o 22 km od Kostrzyna. Młodzi ludzie chcieli złapać okazję, żeby dostać się na woodstockowe pole, gdzie mieli swój namiot.
W czwartek rano zostaliśmy wstrząśnięci pożarem w Międzyrzeczu, gdzie strażacy w nocy ratowali trójkę dzieci oraz starszą kobietę. I ten temat wybraliśmy jako numer 1 do piątkowej Gazety Lubuskiej.
W sobotę niedzielnym magazynie Gazety Lubuskiej bulwersująca sprawa z Żar. Półtoraroczny chłopczyk w sprawie dość banalnego zabiegu chirurgicznego musiał jechać do Zielonej Góry. Dlaczego? Tak każą przepisy. Nawet lekarze mówią, że to absurd. A w poniedziałek mamy 22 lipca. Ci, którzy pamiętają czasy tak zwanej komuny, wiedzą, czym ten dzień był dla Polaków.